Bartek, jak podsumujesz zwycięski turniej, no i dzisiejsze wygrane spotkanie w Lipku 5-1?
Moim zdaniem był to bardzo dobry turniej, choć przygotowawczy do elity powinniśmy z mocniejszymi przeciwnikami grać. No ale tak, na pierwszy turniej w tym sezonie myślę, że to był dobry turniej. Dużo bramek strzelonych, mało, mało straconych, dobra nasza gra. Jeszcze tego chyba zgrania tak nie widać dobrze, ale ze zgrupowania na zgrupowanie będzie to coraz lepiej wyglądać. Jestem tego zdania.
Jak ci się grało wczoraj, dzisiaj, no w pierwszym meczu odpoczywałeś, ale dwa mecze za tobą. Czy czujesz to, że trener ci daje jakby tę szansę pokazania się w każdym tych spotkań?
Czuję się dobrze. Myślę, że dzisiaj byłem w trochę lepszym tempie, myślę, że w lepszej trochę formie i dyspozycji jak wczoraj, bo fajnie wszedłem w ten mecz. Byłem w takim tempie meczowym i myślę, że na plus to zgrupowanie daje, jak dla siebie.
To dla ciebie też szansa pokazania się, prawda? Bo to każdy walczy o gdzieś to miejsce w szerokiej, nawet w szerokim składzie pod te mistrzostwa. To chyba dla ciebie taka szansa, żeby w każdym turnieju, meczu się pokazać sztabowi szkoleniowi.
Tak, to jest bardzo ważne, żeby grać jak najwięcej minut na lodzie, przebywać, nie robić tych błędów, bo trener na to cały czas patrzy i żeby bardzo dobrze wypaść na każdym zgrupowaniu i w każdym meczu, żeby później to zaowocowało na końcowe zgrupowanie i tą główną kadrę.
Tutaj w reprezentacji to coraz bardziej gdzieś tam z kolegami się rozumiesz na lodzie, no chyba dzisiaj było to widać, tam kilka strzałów, akcji, ostrych starć też nie brakowało.
Tak, wiadomo, ze zgrupowania na zgrupowanie, jak im częściej będę jeździł, to coraz lepiej będę się rozumiał z partnerami z piątek.
Powiedz mi, jak czujesz się na lodzie i tutaj, bo jesteś też jakby, można powiedzieć, nową postacią gdzieś tam w drużynie od kilku miesięcy, a no, walka o ten skład jest cały czas, tak? Czy czujesz, że z meczu na mecz w tej kadrze się gdzieś tam coraz bardziej zadomawiasz?
Tak, to prawda, jest to moje drugie zgrupowanie w życiu w seniorskiej reprezentacji. Mam nadzieję, że będzie jeszcze ich więcej w tym sezonie i będę coraz więcej wchodził w tę drużynę i zgrywał się z kolegami i to zaowocuje.
No dzisiaj było też trochę takiej indywidualności w zespole, no bo tam jako kapitan Alan próbował ciągnąć tę grę, no bo sporo też nie wychodziło, szczególnie w tych przewagach 5 metrów.
Myślę, że to może też trochę kwestia rozluźnienia, ponieważ po dwóch meczach mieliśmy pewne zwycięstwo w tym turnieju i każdy, może nie każdy podszedł w 100% do spotkania i tak to trochę wyglądało, choć mieliśmy masę sytuacji, masę strzałów, ale bramkarz z drużyny przeciwnika się bardzo dobrze zaprezentował i myślę, że to też tego kwestia, że nie wpadło więcej tych bramek i nie wpadły też szybciej.
Czy trener ma sporo uwag do waszej gry, jeśli właśnie wam gdzieś nie wychodzi, gdzieś ta gra stanęła w pewnym momencie?
Myślę, że trener nie powiedział dużo w szatni, pogratulował zwycięstwa turnieju. Myślę, że w następnych zgrupowaniach coś powie na temat tego spotkania z Litwą, ale myślę, że ja, jak i chyba on, że drużyna się dobrze zgrywa i będzie to lepiej wyglądało z meczu na mecz.
Konrad, podsumuj cały turniej, zwycięstwo w turnieju, no i dzisiejsze spotkanie wygrane 5-0.
Turniej na pewno na plus, komplet punktów, cieszymy się z tego. Myślę, że możemy być z tego turnieju zadowoleni. Takie były oczekiwania na tym turnieju, wygrać wszystkie mecze. Spełniliśmy oczekiwania. Wyniki były dosyć wysokie, okazałe zwycięstwa. No i co, cieszymy się z tych zwycięstw i z tego, że osiągnęliśmy triumf w turnieju.
Jeśli swoją grę mógłbyś też ocenić co do sytuacji, no bo nie było zbyt wiele, jeśli chodzi gdzieś tam szans na bramkę, chociaż dzisiaj tam strzał powędrował wysoko nad bramkę.
No, myślę, że każdy zawodnik w tej drużynie ma jakieś tam założenia inne. Ja grałem trzecie, czwarte piątki, bardziej z tyłu, żeby nie dostać gola, żeby nie wyjść tam na minus. Ja koniec końców nie wyszedłem na żaden minus, także jestem w miarę zadowolony.
No i chyba też powód do dumy, bo dzisiaj oficjalny mecz zaliczasz, debiut w reprezentacji, wczoraj był taki nieoficjalny.
Tak, tak. Tak, oczywiście, na pewno cieszę się z tego. Marzyłem o tym od dziecka. Co mogę więcej powiedzieć? No, jestem bardzo zadowolony.
Cały czas gdzieś trwa ta walka o miejsce w składzie reprezentacji Polski. Czujesz, że gdzieś tam cały czas jest ta furtka otwarta dla ciebie?
Na pewno trener Kalaber jest obiektywny i patrzy na każdego zawodnika w porządku. Nie ma tutaj takiego czegoś, że jeden będzie, drugi nie będzie. Każdy musi sobie to miejsce wypracować. I będę się starał, na pewno w klubie muszę dużo pokazać, żeby dostać kolejne szanse na zgrupowania.
STS Sanok TV.